Moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii MUCHOVLOG. Właśnie wybieram się na grzyby, mam tutaj koszyczek, nożyk, bo prawdopodobnie pojawiły się już grzyby. Jest dzisiaj 1 września 2021 roku, więc jedziemy do lasu zaglądnąć, zobaczyć, co tam się dzieje. Kurczę, zapomniałem wziąć tego żelu na kleszcze i komary. Bo ostatnio miałem kleszcze. Zresztą już nie pierwszy raz. Już nawet robiłem raz badania na boreliozę. Ale było negatywnie. Wszystko było dobrze i teraz będę musiał też znowu zrobić. Dobra, ruszamy. Zaopatrzyłem się tym razem w kozik, taki domowy, kuchenny. Koszyk. Przerwę sobie tutaj zrobiłem, bo tak mówię, ile tutaj tych rydzów już takich zgnitych leży, pełno. Obracam się tutaj, patrzę na te rydze, tu, tu, tu. Tam pełno tych rydzów też jest. I tak mówię, coś tu wystaje. Patrzę, a tu taki podgrzybek fajny sobie siedzi. No i mówię, no to chyba się zaczynają grzyby powoli. Także sobie pomyślałem, że od razu go stnę. Zobaczcie, jaki fajny. Zobaczcie, i następny. Już tutaj się w tym meszku skitra. Tu następny. Zobaczcie, one wychodzą już powoli. Trzeba uważać, żeby ich nie podeptać. Tego podgrzybka. Tam mamy podgrzybka. Tutaj mamy podgrzybka. Może zbieram te grzyby i tak patrzę, tutaj takie części żuchwy jakiegoś zwierzaka. Ciekawe, co do jakiegoś lisa. Zobaczcie, jakie uzębienie. Igiełki. Idziemy. Pojawiają się grzyby sporadycznie, bo dopiero wychodzą. Dużo jest fajnych takich małych właśnie podgrzybków, które nadają się do zamarynowania. Troszkę ciężej jest teraz wypatrzyć takie młode grzybki, bo one chowają się w tym mchu i powiem wam, że ja prawie chodzę z głową na ziemi, przy ziemi, bo chcę właśnie jak najwięcej ich trafić, tych małych. Super sprawą, jeżeli chodzi o marynowanie tych grzybków. Zawsze pamiętajcie o tym, że jak na przykład znajdziecie tu grzyba, to tutaj w tym okręgu musicie szukać, bo zawsze jest grzybnia. I zobaczcie na przykład teraz. Nawet go nie widziałem, a już tutaj jest. To jest właśnie tak jak na rybach się jest. Jak ryba bierze, to tak samo jest z grzybami. Jak widzisz te grzyby, to zaczynasz ich dostrzegać, to jest takie fajne uczucie. Szukamy. Teraz radar się włącza. Szukamy. Gdzie one mogły jeszcze tutaj być.
No, zobaczcie tutaj na tą sytuację. Patrzcie, jaki mały. Taki mały się skitrał. To jest normalnie, ja bym go nie zauważył, jakbym tego nie odchylił. Grzybek tak śmiesznie wygląda, bo mówię, ty, chyba ktoś tu przychodził i go strącił, ale <laughs> nie, nikt go nie strącił. Zobaczcie, jak on rośnie. Rośnie po prostu tak w bok sobie. Lecimy dalej, szukamy. Może coś tu jest gdzieś dookoła. O, zobaczcie. Następny podgrzybek. To jeden już taki trochę spleśniały nawet. W takiej skarbce. Dzisiaj jak się obudziłem, już w sumie wypiłem kawę, zjadłem śniadanie, tak siadłem przy tym telefonem i włączam, pierwszy film mi się wyświetlił, jak gościu miał taki wysyp grzybów, same prawdziwki i mówię, od razu mi się zapaliła lampka, mówię, który dzisiaj jest, pogoda, kiedy padało. No i stwierdziłem, że biorę koszyk i cisnę, no i przyjechałem tutaj. Tutaj jeszcze nie ma wysypu grzybów, ale cieszę się z tego, co je znalazłem i jest. Do zamarynowania będzie akurat na mały słoik albo na mały sos. Co jeszcze? Chciałbym wam powiedzieć w ogóle, gdzie się nauczyłem odróżniać grzyby, które są dobre, jadalne, niejadalne. Nie znam też wszystkich, ale te, co właśnie się zazwyczaj zbiera, które są dobre, to wiem. Mówię teraz o prawdziwkach i o podgrzybkach. Nauczyłem się, tak jak widzieliście tam w poprzednim filmiku, poprzednim czy jeszcze poprzednim, wystawiałem taki domek. Tam było coś Jasiu Pawioczko w tym tytule, to tam właśnie w tym, jak jeździliśmy z żoną do tego domku, tam często chodziliśmy na grzyby i tam się tego nauczyłem. Ogólnie to zafascynowałem się i wkręciłem się bardzo w to, że teraz jak tylko przychodzi sezon, to od razu, nawet dzisiaj miałem iść biegać, ale nie żałuję tego, wolałem tutaj przyjechać i pokręcić się z tym koszykiem po tym lesie. No i było warto, bo jest trochę. Mam nadzieję, że jutro będzie jeszcze więcej, bo jutro też przyjadę tutaj, bo to, że takie malutkie są grzyby, to jest właśnie oznaka, że one zaczynają wychodzić. Także jak ktoś nie ma co robić, a ma blisko las, to zachęcam do lasu, dotlenić się na spacer i no i sama satysfakcja i to takie ucieszenie się z tego, że te grzyby są tutaj i się go znajdzie. To jest coś zarąbistego. Idę sobie tak, idę, gadam sobie z żoną przez telefon i idę i o małe włosy się nie naciąłem. Patrzcie, jaka to jest skarpa w ogóle, się aż wystraszyłem. Kurczę, to normalnie taka skarpa, że aż no jakby stąd spadł, to można się połamać, a nawet zabić. Zobaczcie na tego, jak nam się tutaj schował, panie. Pod korzeniem drzewka. Ładnie wygląda, taki jest zdrowy ten podgrzybek.
Ładny okaz. Mam nadzieję, że znajdę ich tutaj więcej. Chodziłem bardziej tam w głębi lasu na dole i teraz szedłem na taką górę, gdzie więcej jest nasłonecznione. I wydaje mi się, że dlatego tutaj jest więcej tych grzybów. Zobaczcie, jak fajnie tutaj pada, ta nie wiem, czy będzie widać. Pajęczynka. Idealnie w takim słońcu wystaje tutaj mały grzybek. Fajnie by było w kilka osób się wybrać, bo nie ciężko, potrzeba trochę czasu, żeby je zebrać. Takie malutkie i w kilka osób jakby się przyszło, to by się zebrało dużo i one są idealne, tak jak powtarzam, na marynatę, takie malutkie podgrzybki. Fajnie by było takie borowiki znaleźć, prawdziwki. To już w ogóle piechota. Chciałem tutaj teraz tak słońce nisko opada, że nic nie widać, jeszcze ja jestem w okularach. To już w ogóle. O, ale faza. To na tym, znalazłem to na żywo, znaczy na żywo, no, na wizji, zobaczcie. Ale faza, no kurde faza, jak ja to mogę nazwać? Dla mnie to jest faza takie. To jak się znajdzie te grzyby. Jakie trzy fajne. Pięknie. Tylko główki z tego mchu wystają. Ja chodzę normalnie z głową przy samej ziemi, aż mnie już plecy bolą. Ale jest. Euforia. Euforia. Jak się znajdzie grzyby. Podejście. Dzisiaj mamy podgrzybki.
Po co ja mam tu
Takie malutkie. Tutaj jest, tutaj, tutaj następny.
Ci malusie.
Pokaż.
No tu, widzisz? Grzyby. Tutaj sól do lizania dla zwierząt. A tam poidło chyba, albo karmnik.
Ty nie możesz nagrywać. Kozią brodę.
Kozia broda, no, ale my nie zbieramy koziej brody. Podobno dobra jest z jajecznicą.
Ja chciałam być.
No. Chciałbyś zdjęcie zrobić.
Zrobiłem przecież już.
Ale tamtego. Tamtego.
No zrobiłem dwóch naraz.
Zaraz koszyk mi spadnie, bo...
Tam jest dalej taki fajny mech, zaraz zobaczycie. Tak tam na dole, gdzie Kacper chodził.
Mhm.
No jeszcze ten. Musisz teraz, Julka, teraz dookoła patrzeć, bo tu jak jest grzybnia, to może być jeszcze. Wiesz o tym?
Co? Mamo, ty znalazłaś... Mamuś, ja go znalazłam. Ja go chciałam wziąć.
Ty go znalazłeś.
No przecież weźmiemy go wszyscy razem.
Mogę ja pod grzybka?
Pokaż go tutaj do kamery, jak wygląda.
Mamuś, nie, ja go znalazłam.
No ty go.
Fajny, co?
No?
Taki zdrowy, w ogóle nie ma tego.
Ej, ale on jest robaczywy.
Włóż go do koszyka.
Nie, to ślimak tak wyjadł.
Tu daj.
Ja znalazłam też.
No, jaka euforia, ja nie mogę, Julia.
No ale ja pierwszy raz, człowieku, tyle naraz, ty.
Mamo, ja znalazłam małe grzybki, patrz!
Tam też jest, no.
Tutaj są jeden, drugi, no.
Tu. Tu. Pa ile jest, Emila?
Nie wyrywaj, Julia, to trzeba wyciąć, puść, puść.
Jest! Zostaw, zostaw, bo wy zepsujesz.
No.
Patrz, tu.
Ja już jednego znalazłam.
No wiem, ale trzeba, Julia, trzeba, nie wolno wyrywać, bo korzenie się psuje wtedy.
Tu zobacz, Mateusz, jakie malusieńkie.
Ale patrz, jakiego jadłem.
No piękny, wsadź go do koszyka.
Tu jeszcze jest ten jeden mały, widzisz?
Mamuś, ale ty musisz to ciągnąć.
Jest, w końcu. Julia, tam są grzyby, nie podepcz. No przeszłaś po nich właśnie.
Trzeba iść tam do góry, bo ich tu pewnie będzie dużo.
No. Tu, Mateusz, są takie też małe. Dawaj.
Tam na dole jeszcze są, Emilka.
No zbierzemy na sos na pewno. Na 100%.
Ja go wyrwę.
No to zrobimy tych placków ziemniaczanych.
No.
Ja mam ziemniaki, tylko nie mam cebuli.
Tutaj jest.
To ja zamarynowałam dzisiaj kurczaka, to jutro go zrobię.
Patrz, ja znalazłam luk.
No.
Ja znalazłam luk od lenia.
Ty.
Co?
Jeszcze? Co?
Tatuś, patrz, ja znalazłam luk od lenia.
To dwa. Trzy. To wyrzucić go trzeba. Tego znalazłam.
Mamo, gdzie ten korzeń? Gdzie ten luk od lenia?
No ja nie wiem, został tam chyba.
Tam.
Zostaw, bo tato chce zdjęcie zrobić. No znalazłaś go. Znalazłaś go!
No.
Tu go znalazłam.
Trzymaj to.
No to jak ty go... Po co ci ten nóż? Tu jest. Mateusz.
Tatuś, ja go znalazłam. Patrz, jakiego grzyba znalazłam. Co ty patrz?
Widziałam. No super, brawo. Superowo, Julia.
Troszkę ślimak tu pogryzł. Patrz.
Troszkę pogryzł.
No.
No ale to dobrze, on jest zdrowy, bo nie ma robaków.
Ale będzie dzisiaj zabawa. Tu masz. Masz nóż? Ja go nie będę wyrywać za nim.
Bliźniak.
No.
Ja kiedyś też takiego znalazłam.
Mamuś, ja też kiedyś taki znalazłam w górach. Wiesz?
Halo? To ja
O, patrz jaki fajny tutaj znalazłem, w ogóle dwa.
zapomniałam wziąć, wzięłam zamiast klucz od tego, od chaty wzięłam od korsu.
No tu jeden trochę zgnity.
To mi zostaw klucze pod tym. Pod wycieraczką. Wiesz, ile jest grzybów, człowieku? Znalazłam tyle, że normalnie nigdy w życiu tyle nie znalazłam.
Mila, daj mi nożyka, tutaj te utnę, nie będę ich łamał.
Ty co robisz?
Albo ty utnij.
O, tu mam, dobra, pa, kończę, bo jest za dużo grzybów, nie mam czasu. Patrz, tu
Tato!
Trzymaj to.
człowieku, tyle znalazłam. <laughs> Julka, zobacz, jaki ładny. Ja go nie będę zrywać, żeby mama go wzięła, nie odcięła, bo szkoda, żeby się wyrwało z korzeni. Muszę się rozebrać, bo mi gorąco, człowieku.
Tu jeszcze jest malutki.
Tato mi też było gorąco. Tato, tato też się zebrałam.
Tu jest w tym mchu, Mateusz, taki
Mama mi.
Uważaj, Julka, bo zaraz go
malutki.
Masz.
zgniecie, zostaw, uważaj.
Tato, tak.
No, myszkę Miki mamy razem, widzisz? Patrz, jaki ten malutki, człowieku.
Gdzie? Gdzie?
Julka.
Masz, zobacz, jaki piękny. Malutki. Daj mamie ten i ten.
Trzeba szukać. Ej, Mateusz, bo ja koszyk bluzę znalazłem.
A plecami.
A tu jeszcze są.
Emila, takie dwa duże
Idę, idę.
Chodź tu, Julia, ubieraj bluzę.
Człowieku.
Julia, bo się nadziejesz na nóż. Julia.
Ale się cieszę, że pojechałam z wami. On jeszcze do mnie mówi, przestań, nic nie będzie, gówno znajdziecie, człowieku. I mnie tak zniechęcał.
Ja wiedziałem, że teraz będę, bo ja już prawie trzeci raz, co drugi dzień, trzeci raz już jestem.
No mi Emilka mówiła, że już znalazłeś.
Ma, tatuś, patrz, tatuś, patrz. Tatuś, jak wstaniłam to tak.
No to musisz uważać, żeby się nie, w oko nie ukuło.
Chodź, kochanie, dajcie ci rączkę.
Żebym się na nóż nie ma.
Czekaj, właśnie muszę znaleźć u starej. No nie mam tu noża.
Powoli, Julia, bo to jest niebezpieczne. Schodź już z tego, bo...
Ale taki czarny pokażę.
Proszę bardzo, jakie podgrzyby. Fajne. Tu następny. Tam następny. No tutaj jest fajna miejscówka na podgrzybki. Tu na pewno będą. Dzisiejsze grzybobranie zaliczam do udanych. Dzisiaj przeważają podgrzybki. Kurczę, nie znalazłem jeszcze ani jednego prawdziwka, ale mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie uda mi się znaleźć prawdziwka. Także jeżeli wam się podoba, subskrybujcie kanał, jakiegoś lajka zostawcie. Na pewno jeszcze w tym sezonie nie raz pójdę na grzyby i na pewno będę szukać, bo nie dam za wygraną, muszę znaleźć prawdziwka.
Tu i tu.
I tam.
Mamuś, patrz, ten jest czyściutki.
Tu dwa są. A
No mówię, i trzeci
Tato!
gdzie ten jeszcze?
tam, a czwarty jest gdzieś tam, tam o. Dałaś ten nóż, Halina?
No ja mam.
Gdzie jest?
Julia, nie chodź tu, bo są...
Ale tu taki, ale suchy las i one tak rosną?
Mami! Mama, patrz!
Tutaj jeszcze następny jest.
Ale one są zdrowe, duże, a zdrowe.
W końcu udało się znaleźć prawdziwka. Zobaczcie, jaki fajny.
I tu też jest.
Dwa w jednym miejscu. A Julka znalazła słoik.
Uważaj, nie rozdep.
Grzybów.
Ale koń.
Prawdziwki są nieładne. Prawdziwki są...
Jak, to są fajne grzyby, to są najfajniejsze.
Nie, brzydkie.
Najsmaczniejsze.
Zarąbiście, znalazłem to, co chciałem, właśnie, prawdziwek. Patrzcie, jaki fajny. Zaraz zrobię fotę i szukamy dalej. Tutaj prawdziwki będą. W końcu dorwaliśmy prawdziwkowy las. Tutaj jest podgrzybek. Ty, ale wielki, ty. Ten już jest przewrócony. Tam następny w tym. Zobacz. Aha. No ścina je. Jeżeli wam się podobają takie filmy z wypadów grzybowych, to zostawcie lajka pod filmem, aby mnie motywować do dalszych wyjazdów grzybowych. Oraz jeżeli macie jakieś pytania związane z tym filmem, to zostawiajcie je w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Zachęcam was do oglądania filmów wcześniejszych moich wystawianych. Bardzo fajny film, samemu mi się podoba ten właśnie z Bibione, któryś tam do tyłu jakbyście przewinęli w dół. Pokazuje fajną miejscówkę we Włoszech. Jakby ktoś szukał na następne wakacje, to zachęcam. Zobaczcie sobie ten filmik, był naprawdę fajna. W fajnej miejscówce byliśmy, mieliśmy fajny hotel i szczerze polecam. Także do następnego, hej!